Witam serdecznie. Mocowanie kamerki już mamy zastosowane. Tutaj jedno przy lusterku, drugie przy stelażu od kufra. Natomiast teraz problem, gdzie zamocować pilota do sterowania tego wszystkiego podczas jazdy. No miejsc było kilka przy kierownicy. Planowałem tu, tam, tu by trzeba było kleić, tu by trzeba było wiercić. No i wpadłem na taki chytry pomysł, żeby wykorzystać klapkę wlewu paliwa oraz taki pasek do mocowania na rękę. Zaraz to Wam zademonstruję. No, czyli otwieramy sobie klapeczkę kluczykiem. Cyk. Zakładamy paseczek, przeciągamy go w tym miejscu. On się tu zabezpiecza. Zamykamy klapkę i voilà. Mamy zamontowanego pilota. I teraz sobie jedziemy, cieszymy się urokami krajobrazu i włączamy bądź wyłączamy sterowanie kamerą GoPro. Dziękuję za uwagę, proszę o subskrypcję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.